Witaj z tej strony Mateusz i dzisiaj będziemy grali w nową grę B M X dwa. I dzisiaj właśnie będziemy wszystkie mapy, może po dwie, może jakiś rekord zrobimy. To może tutaj wybierajcie, czy hulajnogą, chyba hulajnogą się tutaj przyjedziemy, no i hulajnogą sobie zagramy. Tutaj przyciszę trochę. Poczekamy chwilkę. Poczekamy sobie tutaj chwilkę. I widzicie, ja tą grę akurat z TikToka zobaczyłem i jak była fajna, no to sobie ją zainstalowałem i postanowiłem nagrać z niej odcinek i gram w nią chyba od dwa dni, a już umiem trochę trików. Ale jak się wywa-, jak się wywalę na trikach, to się nie śmiejcie. W tej mapie zaczynamy, okej. No to gramy. Kurde. Od nowa wezmę, bo tutaj widzicie, że tutaj ja umiem słabe bardzo triki. Jeszcze umiem taki. No i oczywiście bar spin, mój pierwszy trik, którego się nauczyłem. Tail whipa. I jeszcze piszcie, z której wersji będzie wam się bardziej podobało odcinki nagrywania z B M X dwa czy z Brawl Stars. Bo ja chyba myślę, że z B M X dwa troszkę lepiej umiem grać, ale no wiecie. W Brawl Stars trochę gru-, dłużej, dłużej gram, bo miałem jeszcze jedno konto, na którym miałem szesnaście tysięcy pucharków, ale chciałem sobie usunąć, bo tam już nie miałem co nic do odrobienia i, i miałem co tam robić. szesnaście, szesnaście albo osiemnaście miałem tysięcy pucharków. O, zrobiłem coś. Mój nowy rekord chyba. No, mój nowy rekord.
Ui, jeszcze niedługo będziemy mieć sobie skrzynkę, to ją otworzę na następnym odcinku, albo może jeszcze na tym, jak mi się uda coś zrobić. Ale skrzynkę to chyba na następnym odcinku, bo jak zrobię, to pewnie będę sobie zbierał na ten świat najpierw. No to najpierw może sobie teraz zagramy na tym. Może teraz rowerem. Może teraz rowerem sobie dam, nagram. Nie miałem wtedy zbytnio czasu, jak to nagrać, więc wtedy to ja przepraszam za to, że tyle nie nagrywałam, ale miałem zbytnio czasu. Reklama. Dobra, zrobię tak. No i tak będzie lepiej. Ja jeszcze w dużo gier gram. I też polecam, możecie wbijać do mojego ten. Jak macie w Fortnite, to możecie wbijać. Ja się nazywam, mój nick Fortnite to jest Mateuszek zero zero jeden. Wszystko razem i wszystko z małej. Czyli możecie do mnie wbijać, kiedy chcecie, ja was przyjmę. Kiedy chcie, chcecie, ja was przyjmę, znam i tyle. Kurde, to tak nie miało być, bez od nowa i sobie zrobimy najpierw tak, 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 tak. Od razu lepiej, nie? A jak wygracie B M X dwa, no to oczywiście jak napiszecie komentarz, to on to serduszkuje. Na, na, na przykład jak napiszecie, że umiem grać na przykład B M X dwa albo w Brawl Stars, albo na przykład yy, powiedzcie mi, nagrajcie na przykład, zróbcie sobie jakiś kanał, to ja was zasubskrybuję i dam wam lajki i zobaczymy, jak wygracie. Ja po dwóch dniach grania w B M X dwa gra-, robię już takie triki. Wiem, że to jest bardzo słabo. Tutaj mnie zawsze jakoś brzydko wybijało. Albo piszcie też w komentarzach, do ilu mam punktów zrobić i ja to spróbuję. Albo jaki trik mam zrobić, też napiszcie i ja to... A jak któryś z waszych, z waszych mi się będzie podobał, no to, to ten, no to to zrobię. Na odcinku nagram. Jak mi się spodoba, no to serduszkuję to, ten was napis i jeszcze dam lajka. I będziecie wiedzieć, że ja to nagram na następnym odcinku. A następny odcinek chyba będzie jutro albo pojutrze. Czyli warto bardzo.
Kurde, wybiło mnie tam, gdzie nie trzeba. Brawl Stars już też będzie odcinek, ale może za tydzień, bo jeszcze może z jednej gry nagram. Albo jak się wam spodoba seria, no to piszcie, czy tylko mam nagrywać B M X dwa, czy jeszcze coś. O kurde, tutaj za mocno zrobiłem. Albo nawet możecie pisać taka, że Mateusz zrób, Mateusz zrób na przykład tail whipa, albo whipa, albo bar spin. Albo na te punkty, na przykład co ja mam teraz osiemset punktów, to maksymalnie możecie do dwóch mil-, do dwóch milionów dziewięćset. A jak mi nie wyjdzie, no to przepraszam. Ale piszcie. Piszcie, będzie warto. Kurde, tutaj się zagapiłem, bo musiałem przyciszyć. To może dobra, wychodzimy już z tego i sobie zrobimy na najłatwiejszym levelu. Tutaj troszkę mogę powywijać trików. Albo też, widzowie, nagram tak, że jak, jak nabiję sobie te punkty, to nagram w następnym odcinku też w tym nowym świecie. Jak robimy nowy rekord na świecie nowym moim tutaj. I Fortnite, ja, jak chcecie też, no to by był chciał jakiś podarunek dostać. No bo, no, jestem bardziej słaby. Nawet zobaczycie, bo ja pewnie w porównaniu do was w Fortnite, jak ktoś gra z was, to jestem noobem. Pewnie dużo osób woli na przykład Pandę oglądać, bo on tam gra dwadzieścia tysięcy pucharków ma w Brawlu i no to ich lubicie go. A mnie już tak nie lubicie, bo wiecie, ja tutaj jestem słabiutki.
Oh my God, Jesus. Może nowy rekord nawet pobiliśmy. O, jeszcze piętnaście do, do nowego świata nam zostało. Bardzo fajnie. Albo jeszcze zobaczymy, jak mamy misję. Dwa bar spiny, dwa upside bar spin jump. Trzy tre, tail whipy. Double front flip. Próbuję może o tych tail whipach. Może źle zrozumiałem i źle to zrobię. Raz, dwa, trzy. Poczekajcie widzowie, bo ja, mi się tutaj coś nie zgadza. Dwa bar spins. Dwa, dwa bar spiny, dwa, dwa bar spiny i dwa upside bar spiny na jednym jumpie. Dwa razy bar spiny. Dobra, to ja, ja zawsze jak ja coś robię, jakiś trik, to nawet nie wiem, kiedy ja jakiś trik zrobię, a zrobiłem jakiś trik nowy. To mi, to mi daje jakiś ten punkty. Poza odcinkiem będę może się uczył jakichś nowych trików. No i oczywiście piszcie, czy dobrze gram. Ja uważam, że bardzo słabo. Omega. Sobie tak śpiewam, bo nie mam co robić, tylko gram i gram i gram. No to wiecie. No to ja tutaj może wyjdę do menu. No i do następnego odcinka. Pa!